A więc, moi drodzy, mamy nową tradycję. Będziemy rozdawać t-shirty za free pod każdym nowym odcinkiem. Co trzeba zrobić? Wystarczy, że będziecie posługiwać się swoim zmysłem wzroku. Jak jaszcząb będziecie nad swoją ofiarą. A waszą ofiarą, moi drodzy, są nasze loga, które będą pojawiać się przez całą emisję naszego odcinka. Policzycie, podacie wartość i odbierzecie t-shirt za free. Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym autodetailingowym odcinku, moi drodzy. Nie będę jeszcze zdradzał, czy oby na pewno jest to test, aczkolwiek mamy tutaj niunię do umycia. Chcemy, aby ta mokra Niemka dzisiaj była sucha, dlatego też potrzebujemy odpowiedniego sprzętu. Wiem oczywiście, że takim, można powiedzieć, prewashem nie umyję tego pojazdu, ale będę za to mógł Wam pokazać, jak funkcjonuje Blower Pro. Coś fantastycznego, moi drodzy, jak chodzi o samą funkcję, czyli osuszanie. Zobaczmy w ogóle, jak on się prezentuje w pełnej okazałości. Ja pozwoliłem sobie go ostatnio przetestować. Kupiłem go, miałem dla Was zrobić unboxing, ale nie wytrzymałem, no niestety napięcie było y, silniejsze. Tak czy siak, mamy tutaj ogromną i ciężką rurę, no i opakowany najmocniejszy sprzęt, jaki był, został zakupiony, więc my tutaj nie testujemy jakiegoś bazowego bądź pośredniego, tylko najmocniejszy z modeli, jaki występuje. Ile zapłaciłem? Koło tysiąca, moi drodzy, ośmiuset złotych. Jak chodzi o taki sprzęt, patrząc na tę konstrukcję i będąc przyzwyczajonym do cen autodetailingowych, no realnie, że tak powiem, nie dziwi mnie, aczkolwiek zawsze człowiek myśli o tym, że ten sprzęt jest troszeczkę za drogi. I tak to, moi drodzy, się prezentuje. A więc, co będziemy robić? Idę przygotować aktywną pianę, opryskujemy, spłukujemy, a potem zabawimy się blowerem. Zobaczycie, jak wygląda pełna moc, połowa mocy, dlatego że to wszystko, moi drodzy, mamy tutaj możliwie sterowane i można powiedzieć każdą z turbin, które są tutaj dwie, możemy oddzielnie sterować, więc możemy mieć włączoną jedną turbinę, dwie turbiny, jedną na pół mocy, jedną na całą moc, dwie na pół mocy albo na całą moc, w zależności od tego, co chcemy uzyskać. Oczywiście, jak pracuje wuja, zawsze na pełnej bombie. I dzisiaj Wam pokażę, jak ta bomba wygląda. Nawet może rzucimy się na podwórko i zobaczymy, jaką siłę zdzierającą ma tutaj właściwie kwiaty lipy, które mi się ciągle osypują. I jest na podwórku lipa. A więc, moi drodzy, zapraszam Was do prewashu.
Tak.
A więc, moi drodzy, ja i moja zielona boa jesteśmy gotowi na akcję. Tak jak widzieliście, auto zostało opłukane. No i przejdziemy teraz do suszenia w taki, można powiedzieć, dosyć bardzo delikatny sposób, i który mógłby, można powiedzieć, byłby idealnym sposobem, jak chodzi o autodetailingowe suszenie, aby tych pojazdów nie dotykać, dlatego że każdy kontakt z mikrofibrą naszego jakiegokolwiek już po korekcie lakieru pojazdu, no doprowadza do tego, że pojawiają się gdzieś mikrozarysowania. Oczywiście one nawarstwiają się bardzo powoli. Stąd też nie jest to widoczne od razu, ale z biegiem czasu będzie to ubytek w połysku. Może nie mocno ważący, ale jednak, jednak jest to bolesne dla każdego miłośnika detailingu. Mamy half speed, mamy full speed. Ja wrzucam od razu na full. Jedna pompa. Widzicie? Od razu mamy tutaj napuchnięty wąż, który musi wytrzymać. On jest ciężki, on jest wytrzymały, dlatego że musi to wytrzymać. I jednym z elementów jeszcze jest to, moi drodzy, że on nagrzewa powietrze, więc oprócz tego, że mamy duży pęd powietrza, to mamy jeszcze ciepłe powietrze. Zmieniałem tutaj końcówkę, którą wypróbowałem wcześniej, jak chodzi o końcówkę taką mniejszą, okrągłą. Wybrałem tą szerszą, według mnie lepiej się suszy.
Moi drodzy, siła jest, tak jak widzieliście, dosyć mocno wysuszyło mnie. Ha. No więc spokojnie, ortodonci również mogą używać tego sprzętu i dentyści, więc to jest blower, dental, den, dentoler, nie, dobra, nas nie będziemy wymyślać. Jak chodzi o prędkość takiego suszenia, no ja tutaj pod film, można powiedzieć, troszeczkę mm, mocniej jeszcze naciskałem na to, aby dłużej w pewnych miejscach zrzucać ten wo-, tą wodę, aczkolwiek można było teoretycznie zrobić to troszeczkę szybciej. Jednakowoż, jeśli mówimy o autodetailingu stricte zarezerwowanym dla pojazdów wartościowych, czy sentymentalnie, czy finansowo, czy historycznie, no to wiadomo, że tam nie ma kwestii czasu, nas to nie interesuje, jest najważniejsze to, e, bezpieczeństwo pojazdu, lakieru i tak dalej, i tak dalej. A po prostu dla takiego przeciętnego użytkownika, jakim aktualnie ja jestem, jak chodzi o mój pojazd, którym jeżdżę na co dzień, można zrobić to zdecydowanie szybciej. Co jest tutaj fajne? Oprócz tego, moi drodzy, że mamy, e, opcję tego, że dosyć silny strumień powietrza wylatuje z naszej, można powiedzieć, tej ssawki, a właściwie nie ssawki, tylko dyszy. Dodatkowo przede wszystkim jest to ciepłe powietrze, które pomaga w szybkim odparowaniu wody. Więc dzięki temu pozbywa, pozbywamy się tej wody jeszcze szybciej, łatwiej, przyjemniej, efektywniej i efektowniej. Mm, dlatego, że ktoś powie, no dobra, ty, po co mi sprzęt za tysiąc osiemset złotych, jak ja mogę wziąć kompresor, końcówkę, pistolet do kompresora i spokojnie sobie podziałać. Oczywiście, że możesz. I mimo tego, że taki kompresor ma całkiem niezłą siłę, to przynajmniej mój nie umywa się do siły tego sprzętu. No i oczywiście nie ma tam samej temperatury, która tutaj również, a właściwie jest kluczowym elementem. I tak to, moi drodzy, wygląda. Nie będziemy się odnosić do ceny sprzętu takiego ogólnego, żebym ja teraz wypowiadał się, czy dla mnie to jest dużo, czy mało, czy warto, żebyście to kupowali. Jest to odcinek, który jest odcinkiem niesponsorowanym. Po prostu mówię Wam, że taki sprzęt istnieje. Drugą opcją, którą w przyszłości Wam pokażę, będzie to test maszyny, którą możecie posiadać. Maszyna, która będzie przydatna w Waszym własnym autodetailingu i nie tylko, bo detailingu nawet Waszego podwórka, czyli będziemy testować dmuchawę do liści, która powinna dać sobie świetnie radę również w tym aspekcie. Przynajmniej jej siła, dlatego że podgrzewanie tego powietrza nie wiem, czy będzie związane z pracą silnika, raczej mocno wątpię w to. Jednakowoż siła może być zadowalająca i odpowiednia do tego, żeby w taki sposób sobie ją wykorzystać. Dobrze, moi drodzy, już nie będę dalej mądrzył się i mówił. Tak jak widzicie, no efekt jest bardzo, bardzo, bardzo dobry. Oczywiście no, nasz lakier jest sfatygowany, o tym nie będziemy tutaj dyskutować, ale nie o to nam chodzi. Chodziło o to, żeby Wam pokazać, że da się to zrobić bardzo i to bardzo, bardzo rzetelnie i profesjonalnie, lepiej niż z opcją ręczników mikrofibrowych. Tak, moi drodzy, wygląda. Mam nadzieję, że odcinek będzie przydatny w Waszym własnym autodetailingu. Wciśnijcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Jeśli chcecie wygrać jedną z naszych koszulek ProDetailer bądź naszą pastę polerską, powiedzcie, ile w tym odcinku pojawiło się główek, a właściwie moich buzi w postaci loga przez cały trwający odcinek. Jeżeli macie pytania, oczywiście napiszcie, sprawdźcie nasze social media, Facebook, Instagram. Tam pojawia się dużo wrzutów, których nie uzyskacie na Facebooku, jak chodzi o wiedzę i inne elementy związane z moją działalnością i nie tylko. Tymczasem, moi drodzy, dzięki, detailingowe świry, do zobaczenia i do kolejnych odcinków. Siemaneczko!